Cześć kochani, witajcie w nowym dniu. W dzisiejszym filmiku przychodzę do Was z kosmetykami. Tak, dzisiejszy filmik będzie kosmetyczny i tak jak w temacie chciałabym Wam zaprezentować taką moją y, topkę, top pięć czerwcowych kosmetyków. Tak sobie to nazwałam, nie wiem, czy to poprawnie brzmi, ale, ale niech tak będzie. Wiem, że lubicie, kiedy tutaj na kanale poruszam tematy kosmetyczne. Najczęściej jest to Avon, ale dziś pokażę Wam kosmetyki. W tej mojej topce pięć będzie tylko jeden kosmetyk z Avonu, a pozostałe kosmetyki są z innych firm. Także kochani, zaczynamy. Pierwszym kosmetykiem, który chciałam Wam pokazać, to jest, to jest moje totalne odkrycie. Rituals, ta seria Ritual of Sakura, ale to jest antyperspirant. Ja już niejednokrotnie wspominałam Wam, że uwielbiam żel pod prysznic, ten żel czy pianka, to jest, że wyciskacie jako żel i robi się pianka, narasta. Przepięknie pachnie. Z Ritualsa najbardziej lubię zapach właśnie tej serii. To jest zapach mleczko ryżowe i kwiat wiśni. Powiem Wam szczerze, że dla mnie to jest taki zapach nieoczywisty, bo że mleczko ryżowe i kwiat wiśni to tak jak producent podaje, natomiast dla mnie to jest taki totalnie nieokreślony zapach, przepiękny zapach, uwielbiam ten zapach. Natomiast właśnie antyperspirantu jeszcze z tego nie miałam. Ten antyperspirant, moja córka była kiedyś w Galerii Jurajskiej w Częstochowie i tam kupiła mi właśnie ten antyperspirant. I powiem Wam, że jestem zachwycona. Ja też nie mam problemu z jakąś tam nadpotliwością, czy, ale po prostu człowiek się czuje świeżo, prawda? Kiedy są takie gorące dni, jak na przykład dziś, no to no zawsze używam antyperspirantu i to właściwie jest taka, taka moja rutyna już, że czy zimą, czy, czy latem, to tego antyperspirantu po prostu używam. Producent podaje, że ochrona dwadzieścia cztery godziny, no ale ja aż tak długiej ochrony nie potrzebuję, no bo wiadomo, wieczorem człowiek się myje, ale faktycznie cały dzień się czuje świeżo. I też, jak Wam to powiedzieć, że mm, ja, ja cały czas, ten antyperspirant, on nie pachnie mocno, jest, pachnie tym swoim charakterystycznym zapachem, ale to nie jest jakiś mocny, intensywny zapach. Natomiast w ciągu dnia, jakoś tak, kiedy chodzę, coś tam sobie robię, nie? To gdzieś jakiś ten zapach trochę gdzieś tam do mnie dobiega. Także bardzo, bardzo jestem zadowolona z tego antyperspirantu. Powiem Wam, że chyba już zostanę przy tym, chociaż bardzo lubię też antyperspiranty z Rexony.
Ten, w sprayu właśnie. Teraz aktualnie mam taki z Adidasa, kuleczkę tą różową, ale tak, taki średni jest i to nie chodzi o to, że z produktem coś jest może nie tak, tylko bardziej to chodzi o to, że ja niekoniecznie lubię taki, taki format kosmetyku, że kulka. Jednak wolę taki, takim suchym perspirantem się psiknąć i naprawdę genialnie się to sprawdza. Też nie zostawia śladów na ubraniach ten produkt. I to dosłownie w sobotę nosiłam sobie taką bluzkę na ramionkach czarną. Nic, nic, po prostu nie brudzi, to zapewniam Was, że nie brudzi. Także bardzo fajny produkt. No, polecam Wam, wypróbujcie sobie, jeżeli szukacie fajnego, jakiegoś dobrego antyperspirantu, to ja Wam go polecam. Kosztował. Także naprawdę bardzo Wam ten produkt polecam. Nic mnie nie uczuliło, nic, jakiegoś dyskomfortu po użyciu nie czuję. Po prostu genialny produkt i, i genialny zapach. Bardzo Wam polecam ten produkt. Kolejnym kosmetykiem, który chciałabym Wam polecić, to jest tusz do rzęs z Avonu. To jest ta nowość katalogowa. On jest teraz w czerwcowym katalogu, który dobiega końca powoli. On jest na pierwszej stronie, on jest nawet na okładce, tak, jest nawet na okładce. Bardzo fajny jest ten tusz do rzęs. Ja niejednokrotnie mówiłam, że szukam idealnego tuszu do rzęs i może za dużo będzie, jeśli powiem, że znalazłam swój idealny tusz, ale jest to bardzo fajny, bardzo dobry produkt. Myślę, że on nie jest wodoodporny, chociaż też nie zmywa się tak bardzo, bardzo łatwo. Trochę tam się trzeba pogimnastykować, ale, ale to nie jest wodoodporny tusz, bo na przykład mam taki drugi tusz z Avonu, ten taki czarno-czerwony z dominującym kolorem czerwonym, to on y, strasznie się go źle zmywa. Dopiero właśnie tym żelem, y, gdzie, no dobra, wiem, że żelem nie powinno się zmy-, żelem do mycia ciała nie powinno się zmywać make-upu, ale mam tym, ten żel pod prysznic, który mam z Ritualsa, on właśnie fajnie mi domywa ten wodoodporny tusz do rzęs, ładnie mi zmywa. Natomiast ten tusz, on nie jest wodoodporny, on w ogóle się nazywa Fanomenal. Fanomenal. Nie wiem, czy ja to dobrze czytam, ale naprawdę, słuchajcie, ten tusz jest fajny. Ja dziś też mam nim rzęsy pomalowane, z takiej odległości chyba nie bardzo widać. On i pogrubia rzęsy, i, i zagęszcza, ale też wydłuża. Chociaż tam w opisie chyba nie było, że on wydłuża rzęsy, ale ja twierdzę, że wydłuża, no bo jednak kiedy mam rzęsy niepomalowane, to tam nic nie widać, nie? A teraz z tą długością całkiem, całkiem jest, myślę, jest ok. I tym tuszem malujecie sobie rzęsy w ten sposób, że tak, ta szczoteczka Ja jeszcze do niedawna powiedziałabym Wam, że o, ja nie lubię takich szczoteczek, ja lubię te gęste. Ale powoli przekonuję się do tych szczoteczek, a szczególnie ta szczoteczka, czekajcie, może ja Wam tutaj, żeby było białe tło, żeby, żeby to było widoczne, spróbuję na tej kartce, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Chcę Wam powiedzieć, że ta szczoteczka z jednej strony jest szeroka, a z drugiej strony jest płaska. I kiedy chcecie swoim rzęsom nadać grubości, to przykładacie szczoteczkę tą płaską częścią do rzęs, no i malujecie rzęsy, nie? Potem odwracacie szczoteczkę o sto osiemdziesiąt stopni i znowu tą płaską częścią rozczes... tą grubszą częścią, płaską częścią zagęszczacie rzęsy, pogrubiacie sobie je. Natomiast tą szerszą częścią przykładacie, tak jak najbliżej powieki możecie, wyczesujecie te rzęsy i wtedy tworzy się taki ładny wachlarz rzęs. Także bardzo fajny produkt. Myślę, że do tego tuszu będę wracać, zakładając, że utrzyma się na dłużej w katalogu, bo z tuszami do rzęs zauważyłam, często jest tak, że Avon wycofuje, coś tam nowego znowu ma nam do zaoferowania. Natomiast ten tusz jest naprawdę fajny i też go Wam polecam. Czyli to jest drugi produkt, który Wam polecam, bo, bo naprawdę bardzo fajnie on się sprawdził u mnie. Potem kolejnym produktem mam masło kolagenowe. To masełko kolagenowe, ono ma zabójczy zapach. Ma zabójczy zapach, też nieporównywalny do niczego innego. I w opisie jest, że, że producent pisze, że, że tutaj jest wyczuwalny zapach mięty, rozmarynu, cytrusów, yy, że jest to też słodki zapach. I tak, tutaj bym się zgodziła, że jest to taka mieszanka generalnie, ale tak nie ma, ja nie czuję takiej nuty, która by przebijała, że na przykład nie powiem Wam, że, że ja tu czuję głównie kwiaty, czy, czy jakąś słodycz. Po prostu jest to tak nieoczywisty zapach i zarazem tak piękny. Ten zapach kojarzy mi się z jakimś takim spa, gdzie jesteście w jakimś luksusowym po prostu gabinecie i jakieś zabiegi pielęgnacyjne macie wykonywane. Ten zapach mi się z czymś takim kojarzy. To masełko, ja go mam dłużej, to nie jest tak, że ja go odkryłam w czerwcu, bo ja już, ja, to jest już moje drugie albo trzecie opakowanie, nie, drugie opakowanie, które zużywam. I naprawdę bardzo fajnie mi się to masło sprawdza. To jest masełko do ciała. Ono jest niby dedykowane do ciała, Ale to masło ma dużo różnych dobrodziejstw, dobrodziejstw w swoim składzie, bo jak nazwa wskazuje, zawiera kolagen. Zawiera aż osiem, nie osiem, tylko pięć form kwasu hialuronowego. Zawiera ekstrakty z takich roślin jak chmiel, mięta, rozmaryn, cytryna, wyciąg z aceroli też, też tutaj jest w składzie. Jest tutaj masło kakaowe, masło shea, olej z awokado. Słuchajcie, jest tutaj tyle dobrych rzeczy w tym kosmetyku zawarte i to naprawdę tak jest, bo on świetnie, ten produkt działa. Ja też mówiłam, czasem mówiłam na filmikach, że nie bardzo lubię używać balsamów do ciała. Ja mówiłam o balsamach z Avonu, ale ja wtedy miałam ogólnie na myśli produkt, że nie lubię ogólnie kremowania ciała po kąpieli. Pielęgnacja twarzy jak najbardziej tak, stopy potem już w łóżku tak, ale ogólnie kremowanie ciała, balsamowanie, bardzo tego nie lubiłam, jednak lubiłam sobie piżamkę założyć na śliskie ciało, a nie żeby coś tam miało mi się lepić do piżamy. Natomiast ten produkt to zmienił. Słuchajcie, teraz to jest dla mnie wielką przyjemnością, kiedy wychodzę spod prysznica i używam sobie tego masła kolagenowego na całe ciało. Ja miałam skłonność do przesuszeń tutaj od kolana do kostki, jak się nazywa ta część nogi. Tutaj miałam, skóra mi się przesuszała, natomiast odkąd używam tego masła kolagenowego, totalnie się ten problem skończył. To masło kolagenowe, ja też jestem, ja też jestem zwolenniczką minimalizmu, jeśli chodzi o jakieś wyjazdy. Owszem, nie wyjeżdżam za często, ale miałam tak, że dawniej, że kiedy gdzieś tam zamierzałam jechać, jakiś wyjazd się szykował, to ja już kilka dni wcześniej robiłam sobie listy, wpisywałam, dopisywałam, co mi jeszcze będzie potrzebne na ten wyjazd. I potem wychodził ogromny bagaż, potem na wyjeździe się okazywało, że połowa albo trzy czwarte z tej walizki rzeczy w ogóle nie była mi potrzebna. Natomiast to się zmieniło i teraz to ja idę w minimalizm i teraz na przykład w sierpniu wybieram się nad morze i powiem Wam, że jeśli chodzi o pielęgnację, to ja sobie zabiorę chyba tylko to masło kolagenowe. Owszem, ono jest, producent zaleca je do stosowania na ciało, do pielęgnacji ciała, ale to masło, ono się też fajnie sprawdza mi. Ja Wam tego nie zalecam, nie polecam, no bo faktycznie, jeżeli produkt jest dedykowany do ciała, no to, to, to powinien być stosowany do ciała. Skóra na twarzy jednak jest cieńsza, ale ja czasem używam sobie tego masła też na twarz. Traktuję to albo jako taką maskę na twarz, że po prostu dodatkowo mi tą skórę na twarzy nawilży, odżywi, wygładzi.
Natomiast też fajnie się może sprawdzić gdzieś na wyjeździe, gdzie nie chcemy zabierać dużo kosmetyków, więc jako kosmetyk na twarz ja też sobie go czasem nakładam i słuchajcie, nic, żadna alergia mowy nie ma, żadne zaczerwienienia mi się nie robią, nic kompletnie. Używam sobie też tego masełka tutaj na podbródek, bo ja mam, mój, mój tata też miał taką tendencję do opadającego podbródka, mój tata też taki miał ten podbródek, wiecie, nie chciałabym mieć takiego podbródka. I właśnie tym masłem kolagenowym sobie smaruję podbródek, ale to czasem tak nawet w ciągu dnia, kiedy mi się o tym przypomni. Mało tego, jako że ten produkt zawiera kwas hialuronowy w swoim składzie, to też ja mam włosy rozjaśnione i też moje włosy mają tendencję do przesuszających się końcówek. To znaczy, jeśli dobrze są zabezpieczone pielęgnacją, to są ok. Ale czasem zdarza się, że w ciągu dnia jakoś coś tam z tymi włosami się zadzieje, że tak widzę, że takie te końcówki są suche. To słuchajcie, też sobie biorę tego masła kolagenowego, nie za dużo. Rozcieram sobie w dłoniach i nakładam na same końcówki. I słuchajcie, też fajnie ujarzmia mi te włosy, nic mi tutaj się nie, nie mierzwią mi się te włosy, wiecie, jak to takie suche, nie? Tylko ładnie wszystko fajnie mi wygładza te włosy i, i jest ok. Czyli sprawdza się nawet jako preparat na włosy. Do stóp też można tego masełka używać. No po prostu mówię Wam, genialne jest to masło. A powiedziałam w ogóle, z jakiej ono jest firmy. To masło kolagenowe jest z firmy Duolife. Ja z tą firmą współpracuję. Jeżeli chcielibyście sobie zakupić takie masło taniej, to możecie to zrobić, możecie się zarejestrować do Duolife i kupić sobie po prostu taniej. Ja zostawię link pod filmikiem, jeżeli będziecie mieli ochotę sobie tam podziałać, to możecie sobie kliknąć w ten link. To oczywiście do niczego nie zobowiązuje, możecie sobie tam wejść i zobaczyć, o co tam chodzi, co i jak wygląda. Jeśli chodzi o Duolife, to kolagen ten do picia też cały czas sobie piję, cały czas go mam w lodówce, jeszcze mi tam chyba już w tym tygodniu mi się skończy, bo już tam mam takie chyba dużo mniej niż pół, ale następna butelka w pogotowiu już czeka, także... Ok, kolejnym produktem, który chciałabym Wam pokazać i to też jest taka moja top, tak, tak, taki no, tak, umieszczam w mojej topce pięciu produktów czerwcowych. To jest korektor pod oczy z firmy Eveline. Magical Perfection Concentrator. Tak postaram się Wam z bliska pokazać. Nie wiem, czy się wyostrza. Chyba tak, to sobie zobaczycie. I też ten korektor jest bardzo, bardzo fajny. Ja mam tendencję do cieni pod oczami, bo ja borykam się od wielu, wielu lat się borykam z anemią.
Często muszę, znaczy często, kiedy robię sobie raz do roku badania i wychodzi mi anemia, to pani doktor przypisuje mi Ferroplex i muszę uzupełniać żelazo. I nie, to się nie wzięło z tego, że przestałam jeść mięso zwierzęce, to, to nagle mam problem z anemią, tylko ja się z tym borykam od wielu, wielu lat. Także do brzegu. <laughs> Przez to, że mam problem z anemią, to mam takie ciemne sińce pod oczami, takie cienie bardzo widoczne pod oczami. I właśnie tutaj... Mm, czekajcie, kto to się tu do mnie dobił? Halo? Dzień dobry. Tak? Mhm, tak. Nie, dziękuję. Nie jestem zainteresowana przeniesieniem numeru. Dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia. Yy... Nie będę już tego <laughs> wycinać, już to zostawię, bo po prostu nie będę miała czasu. Okej, czyli tak, bardzo, bardzo Wam polecam ten produkt i jest naprawdę fajny, jest kryjący, ale też kiedy go nakładam, to ja czuję od razu takie nawilżenie. Ten produkt zawiera też w swoim składzie kwas hialuronowy, więc yy, mocno nawilża yy, skórę pod oczami. No ale przede wszystkim, na czym mi zależy, ma właściwości kryjące, mocno kryjące, że no wystarczająco kryje. Jestem zadowolona z efektu, także też ten produkt jak najbardziej Wam polecam, bo u mnie on się po prostu bardzo sprawdził. I ostatnim produktem, który chciałabym Wam pokazać, to też nie jest produkt, który odkryłam teraz w czerwcu, ale używam, ratuje mnie z opresji. Jest tak, że ja mam włosy właśnie jasne, farbowane, refleksy i kiedy pojawia mi się odrost, a po wizycie u fryzjera dość szybko ten odrost mi się pojawia, ponieważ odkąd piję ten kolagen, to słuchajcie, moje włosy rosną jak szalone, ale też jakieś takie gesty się zrobiły. Nigdy nie miałam problemu też, żebym, żebym miała jakieś rzadkie te włosy. Ogólnie mam grube włosy, gęste włosy, ale miewałam okresy, gdzie bardzo wypadały mi te włosy. Myślę, że mogło to być spowodowane też tym, że mój organizm nie chce przyswajać żelaza i potem ten problem z anemią. Natomiast odkąd piję kolagen, moje włosy rosną jak szalone. Szybko pojawia się odrost i z tym miałam problem, bo tak no za wcześnie mi jeszcze było, żeby iść do fryzjerki.
Czasu też brakuje, no bo jednak taka moja wizyta u fryzjera, no to trwa o tak trzy cztery godziny, no bo zazwyczaj moja Kasia robi mi refleksy, więc to no, wiąże się z tym, że długo to trwa, no bo tych włosów mam dużo i po prostu zanim te pasemka, te, to wszystko się zrobi, to wiecie, to jest to rozciągnięte w czasie. Więc znalazłam sobie taki produkt, też moja córka właściwie pokazała mi ten produkt, jak byłyśmy kiedyś w Rossmannie. To jest produkt z firmy Schwarzkopf z serii Palette i to jest korektor do włosów, słuchajcie, w środku jest taka gąbeczka. Ja już mam dość mocno zużyty ten produkt, ale bardzo chciałam Wam ten produkt pokazać, ponieważ może Wy powiecie, że Wy to znacie, że Wy wiecie, ale dla mnie ten produkt był odkryciem. Ja nie wiedziałam, że są takie korektory do włosów, słuchajcie. I mm, kiedy właśnie ten odrost zaczyna być widoczny, ale jest mi jeszcze za wcześnie, żeby iść do, żeby się umówić do fryzjera, albo zwyczajnie nie mam na to czasu, to używam sobie tego korektora i powiem Wam, że naprawdę maskuje. Jeszcze no właśnie, ja tutaj na, skro-, na skroniach i tutaj na czubku mam siwe włosy. Z tyłu nie, ale tutaj to już taka siwizna. I ten korektor świetnie mi maskuje te może moje siwe włosy. I może też ktoś pomyśli, że to jest za ciemny produkt do Twoich włosów. Nie, to tylko tak wygląda. Wiecie, jest idealny to jest kolor do moich włosów, dlatego że one od czubka tutaj zawsze są ciutkę ciemniejsze, a dopiero te jasne refleksy mi się rozchodzą po włosach. I używam sobie tak, że no, gąbką, prawda, i tutaj sobie jadę, prawda, głównie tutaj po tym czubku. Potem sobie robię tak, że nabieram produkt i włosy wszystkie daję do góry i sobie tutaj robię, prawda? A potem to już nie robię tego dokładnie, przyznam wam, przyznam Wam się, tylko tak mniej więcej te pasemka sobie rozdzielam i tam trochę tego korektora sobie naniosę. Bardzo szybko to trwa. Efekt jest bardzo fajny, bo te siwki po prostu giną, są przykryte tym korektorem. Także jeżeli macie ochotę, to sobie też wypróbujcie ten produkt, bo jest naprawdę fajny. Nie pamiętam, ile to kosztowało. Wydaje mi się, że około trzydzieści złotych, ale wcale nie jestem tego pewna, więc, więc nie powiem Wam, że na pewno tyle kosztowało. Tak mi się kojarzy, że jakieś dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć złotych, ale było to już jakiś czas temu, więc po prostu tego nie pamiętam. Także to był piąty produkt, ostatni. Dajcie znać, co myślicie o tych produktach, czy znacie te produkty, czy używacie ich, czy wypróbujecie sobie jakiś produkt, bo z mojego polecenia. No, ja te wszystkie produkty naprawdę szczerze Wam polecam. I tak jak ja czterdzieści lat skończyłam już dosyć dawno temu, także właśnie ten produkt, ten produkt, wszystkie te produkty naprawdę, naprawdę bardzo mi pomagają. Są mi bardzo przydatne i pomocne. Jeżeli Wy macie jakieś fajne produkty do polecenia, to też napiszcie proszę w komentarzu.
Też sobie czasem, kiedy mi tam coś polecacie, czasem sobie coś tam wypróbuję i, i lubię ogólnie kupować jakieś tam, nie tylko kosmetyki, ogólnie rzeczy, czy jakieś sprzęty z polecenia. Kiedy ktoś mi poleci, to jakoś takie większe zaufanie mam do danego produktu. I tutaj te produkty oczywiście ja z żadną z tych firm nie mam żadnej współpracy, ja Wam to polecam szczerze. No może za wyjątkiem Duolife, bo ja współpracuję z tą firmą, ale jak już wiecie, zresztą współpracuję nienachalnie, nikogo do niczego nie namawiam, nie zachęcam. Po prostu, jeżeli ktoś bardziej tutaj w salonie się tym zajmuje, że jeżeli moje klientki chcą, to zamawiam im jakieś produkty z Duolife. One sobie kupują, mam już takie stałe klientki na produkty, które sobie wypróbowały i produkty im podpasowały i sobie dość cyklicznie zamawiają. Natomiast właśnie, bo jeżeli ktoś mnie zapyta, czy może u mnie zamówić sobie Duolife, że ja kupię, ja wyślę, to nie, to tak nie działa. Taką formą rozprowadzania produktów z Duolife się nie zajmuję, bo nie mam po prostu na to czasu. Pewnie mogłabym tak zrobić, ale nie mam na to czasu, bo to trzeba zamówić, to trzeba po to jechać, to trzeba przepakować, to trzeba potem jechać na pocztę wysłać. Nie mam na to czasu, wiecie. Natomiast no, rozwiązanie jest bardzo proste, że można się zarejestrować na ich stronce, też do niczego to nie zobowiązuje. Nie musicie zamawiać, czy tam za jakąś kwotę, czy że w każdym miesiącu. Nie, totalnie nie. Tak jak w Avonie. Chcesz, to zamawiasz, nie chcesz, to nie zamawiasz. A jeżeli zamawiasz tam od nich ze stronki, to oczywiście jest też zniżka, że wtedy te produkty wychodzą taniej. Tak jak w Avonie, jak w Oriflame, jak, jak tam w tych różnych innych firmach. No i ten tusz to też właśnie, no powiem Wam, że bardzo się ten produkt udał i ja mam takie zdanie o tym tuszu, bo u mnie naprawdę fajnie się sprawdza. Tylko właśnie trzeba zwrócić uwagę, znaczy zwrócić uwagę, chciałam powiedzieć, że zwrócić uwagę na to, żeby pomalować rzęsy tak, jak ja Wam powiedziałam. Nie, niekoniecznie o to chodzi. Znajdźcie sobie same sposób, który u Was się sprawdza, jeśli chodzi o malowanie rzęs. To, co ja Wam powiedziałam, to jest taka moja rada, bo u mnie się to sprawdza. Dobrze, kochani, dziś już się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki. Filmik nagrany, więc teraz śniadanko. U mnie na śniadanko dziś będzie kefir, orzechy laskowe i jakiś taki mocno już dojrzały banan. Ale przed śniadaniem oczywiście kolagen. Przechwaliłam się, że do końca tygodnia tego kolagenu mi wystarczy, bo wiecie co, już teraz chyba mam jakąś końcóweczkę. Tu, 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 tu. To nic, zaraz otworzymy, jutro otworzymy nową flachę. Dobrze, kochani, to zdrówko, wasze zdrówko.